Siemanko! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Warsztat Live. Dzisiaj mam dla Was nie lada gratkę, bo jest ze mną główny naczelny mechanik.
No.
Jego... Kurde. Jego główny projekt teraz.
Główny, taki się trafił, jakiś poboczny, nie?
Poboczny, ale też bardzo medialny dla nas, bo uważamy, że na pewno spodoba Wam się.
No temat jest ciekawy na pewno, nie?
Temat jest ciekawy. A mianowicie jest to blok od...
Ford RS, 17 rok, 2.3 EcoBoost. Historię, można pisać książki o tym silniku, jaki to nie jest zły.
Czyli potencjał ma bardzo dobry. Mianowicie, auto przyjechało do nas po jakichś serwisach. Tu było różne rzeczy, nie? Różne rzeczy tu się działy.
To jest główny problem z tulejami i z blokiem w tym motorze, nie? Tam klient bujał się po serwisach, jakichś nieudolnych tam naprawach uszczelek pod głowicą i takich cudów. No i w końcu finał finałów trafiło to do nas. Przez Top Margowice.
Tak, pozdrawiamy tutaj, pozdrawiamy Łukasza bardzo mocno.
Łukasza. Za robótkę.
Tak.
Ten.
Więc tak, plan jest na to taki, że prócz remontu silnika zwiększamy w nim moc.
Znaczy klient głównie chce moc też, ale chodzi o niezawodność, nie? Dlatego
Poprawiamy fabrykę.
tak, no tutaj, bo motor będzie przygotowany na konkretne moce, będzie zakuty, no ta tuleje, dartony midy z kołnierzem wzmacniane, no to już też tu jakieś konkretne moce może wytrzymywać, ale na razie nie wiem, w ile będziemy celować. Na seryjnej turbosprężarce chyba około 450 koni powinno się z tego zrobić, nie?
A fabrycznie ile było?
350?
No to 100 koni więcej.
Albo coś takiego, nie wiem.
To ładny przyrost.
Ale podejrzewam, że tu, nie wiem, z 500 i nawet lepiej będzie można. Nie wiem, ja też w silnikach nie siedzę, też musiałem się zagłębić trochę w temat. Ile, jaki jest potencjał czego, do ile jest układ wtryskowy wydajny, bo to jest bezpośredni wtrysk, to już nie jest tak łatwo. Czy trzeba przechodzić później na MPI, na pośredni wtrysk, czy są jakieś mody do tego bezpośredniego wtrysku, to nie wiem, no to już będzie jakby następny stage tego silnika, nie? Na razie składamy na seryjnym osprzęcie, że tak powiem. Wlatuje nowy kuler, bo to jest tak, główne restryktorami w tych autach to są kulery, doloty. Dolot jest bardzo słaby, bardzo słabe przepływy ma, także z automatu taki podstawowy osprzęt będzie zmieniony. Potem ten do poprawienia, a reszta to klient musi trochę odsapnąć, nie?
Tak, bo niestety finansowo to go mocno szarpnie. Myśmy tu już tak lekko liczyli, to są mocne pieniążki <laughs> i można by za to niezłe auto kupić, ale
No słuchaj, zestaw takich tulei chyba z 5,5-6 tysięcy, nie?
samych tulej.
Same tuleje, gdzie jest obróbka, obsadzenie i bloku, obrobienie i wszystko, nie?
Tak. No, czyli tutaj trzeba mieć niestety prócz fantazji jeszcze worek pieniędzy.
No ale ten wóz jest tego warty, bo on nigdy chyba nie straci na wartości, ani bo ich jest mało i myślę, że jak najbardziej opłacalny zabieg, nie?
Właśnie, to jest już druga kwestia. To jest właśnie druga kwestia, którą chciałem poruszyć, bo to jest chyba jeszcze ostatni dobry silnik w Fordzie. Z tych mocnych.
No.
Te nowe niestety już mają tylko mniejszą pojemność, więcej są wyżyłowane.
Znaczy co, no słuchaj, jedyne mogę ci powiedzieć takie coś, że chyba następnego Focusa RS-a nie będzie generacji, nie?
Nie, no nie będzie.
No to no.
To jest 2017 rok i to jest ostatni...
Nie, na Europę chyba nie wiem, czy w ogóle nie wychodzi, czy tylko na Europę nie wyjdzie, że już nie będzie RS-a, nie?
Mhm. Więc jest to też dobra inwestycja w przyszłość, bo na pewno będzie to dobry za jakiś czas youngtimer i mocny przede wszystkim.
No będzie fajny miód robił, nie? Bo to jednak bezpośredni wtrysk i inny stopień sprężania, także to będzie na pewno fajnie.
No.
No i w czterobucie, no to już w ogóle, nie?
Jasne, w czterobucie. W ogóle budę ma fajną, jeszcze taką fajną tą budę, taką, która mi się podoba.
Tak, tak.
Za chwilę tam może podejdziemy, go trochę ogram.
Zadzior jest. No trochę szkoda wozu, bo już prawie rok stoi.
Tak. Tak.
Przez tych wszystkich tam, no.
Przez pandemię, przez ten czas oczekiwania na podzespoły.
U nas też chwilę stoi, stał też w tym serwisie, tam się klient bujał z tym, także szkoda też wozu, bo trochę stoi, ale mam nadzieję, że mu tam nic nie będzie, rozruszamy go i będzie ok.
Rozruszamy, tak. No, naszym ogólnie założeniem jest tutaj w tym odcinku, żeby pokazać wam krok po kroku, jak będziemy to składać i to będzie, nie wiem, czy to będzie jeden długi odcinek, czy to będzie parę części, ale
Mi się wydaje, że tu, nie wiem, no, chyba części, jeśli to się będzie fajnie klepać i widzowie będą zainteresowani dalszym rozwojem sytuacji, to myślę, bo jeszcze musimy, tu będzie układ chłodzenia przerobiony, dojdzie chłodnica oleju, przegrody do miski, bo tam klient chce też trochę po torze sobie pośmigać, jakieś synchronizatory do skrzyni, także jeszcze roboty będzie ohoho.
no zrobimy. Jeżeli tak. O. Chodźmy. Więc faktycznie masz rację, zróbmy to w częściach. Ja uważam, że to będzie lepsza opcja.
Myślę, że to wyjdzie ze 4 albo i 5 części, nie?
Odcinków takich z tego.
No.
Będziemy to przeplatać jeszcze odcinkami z Kielc i odcinkami z innych warsztatów, natomiast ostatnio bardzo fajnie odebraliście odcinki z Kielc, co mi się podoba. Wspieracie chłopaków, udzielacie się w komentarzach, co jest też bardzo fajne, więc jakaś tam interakcja jest. No myślę, że temat ciekawy i poruszymy go tutaj dość mocno i technicznie i pokażę wam krok po kroku, jak będziemy składać właśnie ten motor. Dobra, pierwszym etapem tutaj przed całym montażem będzie ogarnięcie tego nalotu. Tutaj posprzątanie tej całej blokowej, kurde, narośli. Więc zaraz Łukasz to ogarnie i widzimy się pewnie już po etapie czyszczenia, bo jest to raczej mało istotny temat tutaj do pokazania na filmie, ale wizualnie będzie to dobrze wyglądało do składania. Jednak czystość to jest podstawa przy takich pracach.
Nie chcemy szkiełkować bloków, bo to jednak potem jest problem z domyciem, nie?
Tak, jeszcze niestety wszędzie wpada w każdy zakamark.
Tak, i tak mamy konkretną robotę, bo tutaj po tej obróbce, po tych tulejach jest dużo takich będzie. On jest tak pewnie wstępnie wyczyszczony w dziaku, no ale to jednak trzeba samemu wszystkiego jeszcze raz poprawić, dopilnować, żeby to jednak potem to owocuje, procentuje, nie?
Tak, dokładnie. No powiem Ci, te tuleje robią robotę, nie?
No, to już jest no, najmocniejszy wyrób ich, nie? Jaki może być.
To jest górna półka.
Tak. Bo była jeszcze opcja, tam trochę doczytałem, trochę się podpytałem. Bardziej ten motor jest rozpracowany w Wielkiej Brytanii i w Stanach, bo to też w Mustangach jeździ.
Że się robi to tak zwanego short blocka z blokiem od STK. On jest wtedy zamknięty u góry i nie ma otwartego bloku, zamknięty. Rozwierca się pod chyba tłok od RS-a, wał od RS-a się robi dalej 2-3, ale na bloku zamkniętym, nie?
Mhm.
I to by, nie wiem, wyszło może podobnie jak to, na pewno może troszkę taniej niż te tuleje, no ale klient chciał mieć oryginał i blok.
W ten sposób. No jasne.
Tak, jest takie rozwiązanie, nie?
Trzymamy się tego, co klient sobie życzy, nie?
Tak.
No dobra, czyścimy, widzimy się za chwilę. I co? Rozpakowujemy pierwsze graty.
O, to są handle.
Fanty.
Trzymaj
Ładne mam tłoki. Pierścienie. O, nie puste.
Ale to wypadł wcześniej.
Jest, wszystko jest. A blok już wrócił od czyszczenia. Jest teraz taki bez tego nalotu. No wygląda lepiej. No, teraz będziemy przystępować, znaczy Łukasz będzie przystępować do osadzania pierścieni i tłoków
Do korbowodami na razie, nie?
z korbowodami. Wszystko takie ganz neue, nie?
No słuchaj, no płacisz za coś, płacisz jednak, nie? To jest, jakość jest, mówisz, sama za siebie.
No nie są to tanie rzeczy, trzeba przyznać.
Wykonania. Nie.
Ale to ma znosić ciosy i być wytrzymałe.
Jakość wykonania, trzeba przyznać, jest konkretna, nie?
Wysoki poziom. O, kawał dobrej roboty. Manley. Następne fanty. Pamiętajcie, że przy takich pracach trzeba zachować naprawdę czystość i porządek. Łukasz sobie tu przygotował stół. Prawda, nie są to warunki chirurgiczne.
Może kiedyś się dorobimy w silnikowni.
Takiej z prawdziwego zdarzenia. Takiej, wiesz, że nawet kurz nie siada.
No. Temperatura, wilgotność powietrza, te sprawy.
Przydałoby się.
<laughs> Nie, śmieję się.
<laughs> Tak. Są i korby.
Pomierzone wszystko, widać już ten. Tutaj też mierzyli chłopaki ładnie. Także nam dużo roboty odchodzi.
To dobieramy randomowo do siebie, czy trzeba to jakoś wyważyć ze sobą jeszcze? Tak jak Ferrari robiliśmy.
One są wyważone, wiesz?
Aha, okej.
Już są wyważone, już są gotowe do montażu.
Czyli znowuż odeszło trochę więcej roboty.
Tak, jeśli by coś było, że miałbym ten, to na pewno bym dostał taką informację, że mam jakoś parować. A tak to one już są fabrycznie, zobacz, wyważone. Widzisz?
Już opisane przez producenta, nie? Korbowody.
A widzisz, odchodzi trochę roboty.
No, oni zobacz, jaką mają tolerancję, to tam
No faktycznie, to są dziesiątki, no.
miejsca po przecinku, to są dziesiątki, nie? Tu masz 2 dziesiąte, tu masz jedną, tu masz 5. No to to jest tam powiedzmy tyle co nic. <clears throat> Już są wyważone, nie?
Dobrze, to jest tylko czterocylindrowy silnik, nie?
No, przy takiej V8 czy tam szóstce to już jest trochę więcej roboty, nie?
No, wygląda to dobrze, jeszcze nic nie mówię. To są kute korby?
Tak.
Widzisz, kute korby. Tu macie jeszcze taki ładny look na nie. Naprawdę jakość wykonania na wysokim poziomie. I pierścionki.
To są zabezpieczenia.
Nie, zabezpieczenia jeszcze. Pierścionki mamy tutaj.
Wszystko powypakuję wszystko.
Dobra, ty sobie przygotuj stół. I zaraz wrócimy dalej do nagrywania. No tak, wszystko ładnie na stole powyciągane z kartoników. Ładnie poopisywane, ale mamy problem.
Chęci były duże.
Co się stało?
Chęci były duże, ale jak zwykle się zesrało.
Słuchajcie, nie zawsze jest dobrze na warsztacie, nie zawsze jest idealnie, tak jak niektórzy nam zarzucają, że zawsze jest idealnie, pięknie, super, nic się nigdy nie psuje. Natomiast tu mamy fajny przykład na to, że czasami
No nawet takie dobre i ładne części markowe i tak gdzieś czasem jest popełniony jakiś tam błąd, nie?
tak, gdzieś został popełniony błąd.
Typu
Zaraz wam powiem, o co chodzi.
o, zestaw sworzni razem z tłokami.
Teraz chodzi, dlaczego ten mem.
<laughs> 5 setek.
500.
Pół milimetra. Bo sworznie są 22, a powinny być 22,5, nie?
Mhm.
I gdzieś popełniony został błąd, podejrzewam, że na pakowaniu, nie?
I słuchajcie, mieliśmy wszystko przygotowane. Blok już umyty, przygotowany do składania.
No i wtedy zadzwoniłem do dziadka, zapytać, czy czasem u nich nie była popełniona pomyłka, czy coś nie zamienili, ale u nich wszystko jest ok, także zostaje producent albo dorobienie sworzni. I tutaj właśnie dziadek się zadeklarował, że nam pomoże i dorobi nam sworznie tak, jak powinny być. No a jeszcze przy okazji tematu sworzni, no to też się dowiedziałem, że przy mierzeniu luzów i tak dalej, przy dokręcaniu, tak jak deklaruje producent, 92 chyba newtonometry, jedna szpilka się poddała.
Szpilka.
Także jesteśmy na razie w dupie.
Prace stanęły. Tak, jesteśmy na razie w D.
Bo nikt nam nie wyciągnie z paczki samych sworzni, ani nie wyśle nam jednej szpilki, nie?
Tak, i dlatego sami widzicie, że czasami...
I też nic nie ma na półkach do tego wozu, nie?
Tak.
Na te tłoki czekaliśmy z 4 miesiące chyba, nie?
I teraz kolejne 3 tygodnie będziemy czekać, czy nie?
No zobaczymy, no 2-3 tygodnie, nie? Podejrzewam, że mam nadzieję, że tam może jakoś tam pocisną chłopaków i może te sworznie zrobią szybciej, a szpilki dostaniemy z jakiejś innej hurtowni, nie?
No
Gdzieś może gdzieś poszukamy, będą na półce leżały, nie?
będziemy próbować kompletować to, nie? No niestety, także nie zawsze wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Już było wszystko ładnie przygotowane.
No, tak mówię, chęci były duże, wszystko było, zapał był, ale wszystko się zesrało, nie?
Brzydko mówiąc tak, także co? Projektu nie zamykamy oczywiście taką błahostką, tylko przedłużamy go kolejne...
No i teraz pytanie, czy zrobimy taki odcinek, wypuścimy krótki, jak to jest taki jakby rozpoczęcie, wstęp, czy dodamy to?
Ja myślę, że to będzie dobry wstęp na początek, że się zaczęło.
No, taka zapowiedź, nie?
Tak, zapowiedź. Bo temat będzie naprawdę ciekawy i chcę, żeby z paru odcinków powstał projekt od początku. Od samego składania do samego odpalenia i przejechania się tym autem. Więc no...
No i może jakieś pomierzenia czasów albo coś.
Tak, tak. No to było bardzo ciekawe. Więc na razie no, pierwszy odcinek zaczął się niestety od takiej sytuacji, o której nikt się by nie spodziewał.
No nie, o tym nie myśleli najstarsi górale.
Tak, a czasami tak bywa. Także no, jeżeli podoba Wam się taka seria odcinków, gdzie nie zawsze wszystko wychodzi zgodnie z planem, to wiecie co robić. Paluszki w górę, subskrypcje.
No, jeśli będzie fajna reakcja, no to ten, to jest chęć do nagrywania wtedy, nie?
To będziemy... Jasne, robicie nam chęć do nagrywania, my będziemy nagrywać dla Was specjalnie takie właśnie odcinki. I te, w których też coś wychodzi <laughs> do końca, jak się zapowiada, nie?
No, także...
Bo zapowiadało się dzisiaj, że złożymy, chociaż...
No słupek myślałem, że będzie ten, nie? Tłoki wał włożony i będzie można kłaść głowicę, nie? A tu...
Dokładnie. Dobra, a więc widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że już z składania. Może po kolei leci coś innego, bo może Kielce coś nagrają, dorzucimy.
No tutaj się szykuje dłuższa przerwa, nie?
No tu się szykuje mała przerwa, wiadomo, że chcemy ten odcinek w tygodniu jeden puścić, nie? Także no do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i strzałka, cześć.
Na razie.